Yo siemano, yo siemano, z tej strony Olgierd, dzisiaj otwieramy skrzyneczki w Score Hero, znaczy w Score Match, przepraszam. No i pierwsza to będzie Daily Reward. No nawet, nawet. Druga skrzyneczka to będzie taka podstawowa. O, i Santosa możemy upgrade'ować, fajnie. I ostatnia, na, na tą skrzyneczkę czekałem dwanaście godzin. I to jest Gold Package. No, no. To Nazar, jakiś tam gościa możemy upgrade'ować. I trzech typów możemy upgrade'ować, fajnie. No to na sam początek mnie. Znaczy mojego gracza. Jest na trzecim poziomie już. Teraz tego tutaj. I jeszcze tego na koniec. To, o, jeszcze tego mogę, to fajnie. Zobaczmy, kogo jeszcze w sklepie sprzedadzą. I jeszcze tego jednego. Szybko ulepszymy. To by było na tyle w tym odcinku. Cześć.